Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Furemen i w dzisiejszym odcinku zrobimy parkour event. Jak widzicie, tutaj będzie parkour i do wygrania będzie w dzisiejszym odcinku może jeden włos i tutaj dwa bloki i no, to będzie nagrodą. I oczywiście jeszcze mój podpis tutaj weźmiemy. I dobra, QE, zapraszam na event parkour. Pojawi się on na kanale Furemen, ponieważ jest nagrywany. QD Q2, fajna nagroda. A, nie mogę. To dam TPA Magix. TPA Accept. Zaczynamy. Będzie ostro. Jest mikser pierwszą osobą. Hejsownik, Kacper, H0WPL, Kenchi, Mateo. Tutaj jest Kokoso, jest Stevie, Klaudia jeszcze. Horkul jest. Po Odycy. Ale tu ciemno, no to trudno, no. Zaczynamy event za 30 sek. Co on zrobił? TPA parę razy. Dobra. Archie. To oczywiście parę osób się tepnęło. Nie powiedziałem ników. Dobra. MSG hejsownik za włosy. MSG XHT jeszcze raz. QE event start.
Zaczynamy do home parkour. A. TP accept. Wszystko da się przejść chyba. TP jeszcze raz. Dobra, rekord tutaj jest na razie. Tutaj tak sobie uczestnicy radzą, jak widzicie. W <laughs> poczynaniach. Tutaj jest oczywiście końcówka parkura. Tutaj się wygrywa. Kółę jak chcecie. Heck. Pointy. Piszcie MySG. Dobra. Zapraszam, oczywiście trzeba jeszcze raz napisać. A ziomek prawie znowu tu skoczył. Tepamy tu kolejne osoby. Przed odcinkiem robiłem jeszcze Event 1 parkour i też Kitka wygrała, bo ona dobra jest w parkurze ogólnie. Oj, tego może nie być, da się przejść chyba. Oh shit, chyba to zobaczyłem. <laughs> Ojoj, parkour tego nie da się przejść? <laughs> Home parkour. Dobra. No i co jest? <laughs> Dobra, ulepszyłem go, bo no chyba rzeczywiście się nie dało przejść. Pozdrawiam cały... Ty, Archie, pozdrawiam YouTube. Pozdrawiam również. O, ale oszukał. Nowy rekord widzę tutaj. Ustawiony. Podwójna 180. Ulala. Będą problemy. Dobra, cofnijmy się tutaj. Zobaczmy, tutaj na początku dużo osób nie może pierwszego skoku przejść.
Klaudia też pozdrawia. Drwalek nie spam. Będę wdzięczny, nie dam ci jedzenia, bo nie. Co? Co jest? Przeszedł ziomek z podwójną. Ja myślałem, że to dłuższy będzie odcinek. Co jest? O nie. Tutaj. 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 Trzeba. <laughs> No nie. Gratulacje. Wygrywa Pamikaja. Dwa włosy. Kłe. Skaczcie dalej. Walka o jeden włos brody Merlina. Pan. Możesz jeszcze raz. Będzie jeden włos do wygrania. Spyk, ale spyky. Możesz dać suba, kanał Furemen. Tepa accept. Tepa accept. Pozdro ty. Tutaj Mateo pozdrawia i masz dać jedzonko? Niestety nie. Nie mam. Będzie dziś lub jutro. W końcu będę sławny. Pamikaja, <laughs> zgadza się. Tutaj już chyba parę osób odpuściło sobie. Ktoś może tu jeszcze przejdzie. Jeszcze raz trzeba napisać. Q2. Walka o jednego włosa. Q2. Drugie miejsce. Dobra. Kitka tutaj walczy, bo ona jest dobra w parkury. No ale 180 podwójnych chyba nie umie. No ale trudno. Może następnym razem się uda.
Widać, że ten gościu umie te po prostu 180. Znaczy, że jest stworzony do parkura. O, jednak nie. Kitka spadła. Tu innych kandydatów nie widzę jak Kitki i tego jeszcze raz jak wygra. Pamikaja. Dzień dobry. Ale może komuś się jeszcze uda. Mamy tutaj Prosix i Stevie. <laughs> Cześć, cześć, cześć. I dobra. Cześć, cześć, cześć. No i niestety przegrał. Dobra, może też sobie sam spróbuję to przejść. Uuu, ziomek zginął. Coś mało osób jest. O, Kitka, co robi? Kitka. Gratulacje drugiego miejsca. Dobra. Kółę, koniec eventu. Kurde, możecie pozdrowić i ty. Dobra, wszyscy się kapsowo zajęli, więc no. Dzięki za oglądanie, Stevie pozdrawia. No więc to był parkour. Jeśli chcecie więcej, napiszcie. No i trzymajcie się, Kenchi pozdrawia. No, trzymajcie się. No i cześć.